Hejka kochani, w dzisiejszym filmiku nagram historyjkę w Toca Boca. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, no i zaczynajmy. Ok, więc lecimy do naszej rodzinki. W poprzednim filmiku ogarnęłam trochę dom, tak można powiedzieć lekko na jesień, chociaż nie tak bardzo, ale można powiedzieć, że lekko, więc lecimy teraz na trzecie piętro, tam gdzie jest cała moja rodzinka i wtedy sobie już rozpoczniemy mm, całą historyjkę. No dobrze, to chodźmy już do środka, dobrze? Chodź. Ja chcę koty wziąć, dobrze, weźmiemy, chodźcie. Musimy jeszcze pojechać do sklepu, to już nie dzisiaj, ale kupić rzeczy dla dzieci. No dobra, to ja położę brata, okej, to dobranoc, dobranoc. Dobra, mm, ściemnia się też już, więc czekaj. Mm, twoja piżama. O, portfel, dobra, zostawmy po prostu tą torbę tutaj. Dobra, ja już idę spać, okej, dobranoc, dobranoc. Dobra, jeszcze ja się obiorę. Gdzie jest moja piżama? To są moje ciuchy na jutro, które muszę ubrać, ale mm, gdzie jest moja piżama? Chciałam się spytać. Mm, tutaj w plecaku. Ej, o co chodzi? To nawet nie jest śmieszne. Gdzie jest moja piżama? Tutaj, dobra. Okej, wrzucam to. I lecę już spać. Dobra, chodź, najpierw pojedziemy na pierwsze piętro położyć ciebie, a potem ja już sama się położę. Hmm, ale najpierw położę ciebie. A dlaczego mama mnie nie kładzie? Wiesz, mama jest zmęczona, też jest w ciąży i w ogóle. Więc ja cię mogę chyba położyć. No, możesz, ale pytam. I to super. To chodź, pójdziemy tutaj, zapalę ci lampkę, żebyś się nie bał. Kadzidło. Czekaj. No. Mm, próbuję to zapalić, ale... Dobra, zostawmy to po prostu tak. Okej, jakiego chcesz kotka wziąć? Dwa. No dobrze, to czekaj. Odłóż je na razie na bok. Zobaczymy, czy się dwa zmieszczą. Do swojego łóżka razem z tobą. Okej, odkładamy. Dobranoc, dobranoc. Okej. Dobra. Teraz jeszcze ja lecę się położyć, bo jutro mam w sumie szkołę i brat mam mój przedszkole, a jeszcze rodzice pewnie będą jutro jechać po rzeczy dla, dla dzieci, więc lepiej, żebym już poszła spać. Ja też mam już trochę przerobiony pokój, jak widać tutaj na załączonym obrazku. Dobra, i idę spać.
Rany, no rano, no rano, rano. Okej, dobra. Więc muszę wstać. Pierw krem, jeszcze ta druga mleko odświeżająca. Trochę make-upu. Dobra, i jeszcze paletka. Super. Przebieram się teraz. Biorę plecak i w sumie lecę. E, najpierw do góry, budzić rodziców, bo nie wiem, czy nastawili budziki. A jak nie nastawili, to się pewnie znowu spóźnią i w ogóle zaśpią, więc... A jak się nie może stać. Więc trzeba ich lecieć obudzić. Lecimy. Dobra, wstawajcie. Ech, dobra, wstajemy. Się przebieram, wiecie, macie dzisiaj dużo do zrobienia. Tak, tak, wiemy. Dobra, jeszcze niech tata się przebierze. Dobra, to dzisiaj zabieramy. Chodźmy, bo będzie trzeba was jeszcze przy-, zawieźć do przedszkola, szkoły i tego wszystkiego. Na szczęście śniadania macie, obiady i śniadania macie w szkole, więc w szkole i w przedszkolu, więc nie musimy się o to martwić. To tylko jak będziecie chcieli jeszcze, jak, jak przyjdziecie ze szkoły, czy w przedszkola, to jak będziecie jeszcze chcieli, to wtedy możemy wam coś dać, ale tak to jesteście nakarmieni. My jeszcze sobie zjemy. Chyba to idę obudzić brata. Wstawaj. Mm, okej, wstaję już. Postawię kotki, dobrze, ja się nimi zajmę potem. Albo mama, albo tata. Okej, mam nadzieję. Dobrze, nikt ci ich nie zostawi. No mam nadzieję. Dobra. Okej. Na razie włożysz ten plecak. Ja wezmę koty. Mama, obraz jest gotowy. Zjadłeś tylko koty. Dobrze, to zostaw je tu, bo zaraz mm, dam zjeść. Dobra, to my jedziemy. Pa, mama, pa. Dobra, chodźcie, zawiozę was. Okej, dobra, ja mam czas teraz, żeby dać wam jedzenie i zrobić jedzenie na śniadanie. Okej. Proszę. Dobra, odłożę tą torbę i dwa talerze wezmę. Myślę, że zrobię takie hamburgery z jajkiem. Okej, musimy zrobić nasze zakupy. O, w sumie może dam jeszcze ryby sobie, a mu mięso. No to dziwnie, ale jest smakowite, zapewniam was. Nie zapewniam. No, dobra, zaraz powinien być ogólnie. Naleję szybko lemoniady. I już. Dobra, to jest moje, to jest jego. On pewnie nie będzie nawet siadał. Tylko weźmie i pójdzie.
Dobra, och, jesteś mm, pyszna. Dobra, to do zmywarki jeszcze ja piję. Okej, bierzemy to i lecimy na zakupy. Kotki tu sobie posiedzą, a my teraz lecimy na zakupy. A jeśli zobaczycie jakby więcej, co się stanie i w ogóle, to dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. A ja widzę z wami już w następnym filmiku. Pa, pa!